Otrzymaliśmy przemiłe zaproszenie od państwa Sosnowskich na jacht Heda, z którego skwapliwie skorzystaliśmy. Trzeba sobie bowiem od czasu do czasu przypominać, że Trójmiasto to też morze, wiatr, słońce i wolność. Wiało wiatrem zmiennym, kręcącym w porywach do 15 węzłów, więc łódka się przechylała i szła całkiem żwawo. A my zbieraliśmy w płuca świeże północne powietrze, ciesząc się tą chwilą, w której człowiek czuje się trochę bardziej jak kapitan Jack Sparrow, a mniej jak księgowy rozliczający pity. Wylądowaliśmy w Sopocie z wnioskiem dość oczywistym. Trójmiasto to najpiękniejsze miejsce w Polsce.
Jak my się tam mamy zmieścić? Znowu się udało.